Dzień dobry Państwu. Inwestować można różnie. Można wybudować dom, mieszkanie, będą mieszkali ludzie. Można postawić stodołę, oborę, chlewik, mieszka rogacizna, nie rogacizna, drób. Można postawić fabrykę, robotnik ma pracę, a kapitalista ma gdzie go wyzyskiwać. Można też inwestować w sposób na tyle dziwny, że otrzymujemy coś, co jedni zwą studnią bez dna, a drudzy skarbonką. Wówczas korzystają tylko ci, którzy w takich inwestycjach mają zajęcie. Jedną z takich inwestycji jest, ale o tym za chwilę. Dzisiaj w programie Po Zielonej Stronie Mocy witam Państwa łącznie z gośćmi, którymi są pan Roman Matuszak, radny Rady Miasta Szczecinek, Wspólnota Samorządowa, wieloletni wiceburmistrz miasta, inżynier budownictwa, osoba znana.
Dzień dobry.
I pan Krzysztof Sobczyk, przedsiębiorca, handlowiec, działacz ekologiczny, współzałożyciel SIS Terra, też znany ze swoich działań proekologicznych.
Dzień dobry Państwu.
Panie Krzysztofie, jezioro. Jezioro, w które od bodaj 10 lat inwestujemy, inwestujemy i co dalej?
I co dalej, proszę Państwa? To jest bardzo dobre pytanie. Mamy pięknie położone miasto. Niewiele jest miast, które mają praktycznie jezioro w centrum Szczecinka. Powinniśmy to jezioro hołubić, dbać jak o największy skarb, gdyż właśnie takie rzeczy, takie walory powodują, że miasto staje się miastem turystycznym. No niestety woda w naszym jeziorze, mówiąc łagodnie, nie spełnia specjalnych wymogów, żeby tych turystów tutaj ściągnąć i zachęcić. No jezioro ma służyć do kąpania, do pływania, do łowienia ryb i tak dalej. No nasza woda niestety do tego się specjalnie nie nadaje.
No tak, ale miasto przecież podjęło wiele, wiele lat temu działania.
Dlaczego? Oczywiście, że tak. Jeszcze za burmistrza Golińskiego miasto przystąpiło do programu rewitalizacji jeziora. Miało to polegać na natlenianiu dolnych warstw przy dnie, dolnych warstw wody i sypaniu chemikali, które najkrócej mówiąc wytrącają inne chemikalia, neutralizują, żeby sinice, które no, były największym problemem naszej wody, zlikwidować. To się udało. To znaczy przyjęto program profesora Hesse, metodę. No ta metoda była skuteczna.
Ale efekty widać, ale nie ma długofalowych skutków. Sprowadza się to do tego, że tą chemię trzeba będzie sypać cały czas. Zresztą na pytanie naszego członka profesor Hesse odpowiedział, że on nie wie, ile lat trzeba będzie to sypać. 20, 50, nie wie.
No to sporo doktoratów, habilitacji i profesur na tym można zrobić, nie mówiąc już o niezłej rencie z kasy, którą...
Rocznie? Myślę, że tak. To jest rok rocznie prawie ćwierć miliona złotych, które miasto musi wydać na rewitalizację tego jeziora. I owszem, sinic w tej chwili nie ma, ale po ostatnim raporcie WIOŚ-u, no, który był miażdżący dla naszego jeziora, okazało się, że wodę mamy już trzeciej klasy czystości, to znaczy, że kąpać się można tylko na własne ryzyko. Okazuje się, że to jezioro, to sinice nie są największym problemem. Tam jest wszystko, tam jest formaldehyd, amoniak, tam są chlorki i w osadach dennych jest mnóstwo, no praktycznie cała tablica Mendelejewa, od metali ciężkich po wszystko.
Czyli miasto wydaje pieniądze, efekty są ledwie średnie.
Żadne. Dokładnie.
Czy to jest, panie Romanie, czy to jest jedyny taki element, jedyny taki wydatek, który pańskim zdaniem jest niezbyt racjonalny?
Znaczy w pewnym momencie trzeba było się zastanowić, albo będzie zastanowić nad tym, co z Jeziorem Trzesiecką należałoby robić. Pewnie trzeba zastosować jakąś inną metodę, która by te skutki, o których tu kolega mówił, zlikwidowała. Natomiast <laughs> mówiąc o innych inwestycjach, powiem tak, pan burmistrz Douglas, a więc od czasu, kiedy on jest burmistrzem, inwestuje rzeczywiście w miasto bardzo dużo.
Czyli dobrze.
Określę to za chwilę. Wiele inwestycji jest trafionych. Właściwie dzięki tym inwestycjom wzrosło zadłużenie miasta z 2 milionów do około w tej chwili już ponad 40 milionów. Jest to w przybliżeniu około 40% przychodu budżetu miasta.
To już był kiedyś taki w historii, nazywał się Edward Gierek. On też inwestował zapożyczone. Jak to się skończyło, to pamiętamy.
No, trzeba było to spłacić. Co prawda zredukowano nam w połowie ten dług, ale jednak tą połówkę trzeba było spłacić. Niewątpliwie miasto, a beneficjenci miasta, to znaczy mieszkańcy miasta, podatnicy miasta, te długi będą musieli kiedyś spłacić. Jednakże w tej dużej ilości inwestycji drogowych i innych znalazły się takie kwiatki, które ja od samego początku Będąc na sesjach, mówiłem, że to są inwestycje miastu niepotrzebne. Tu do takich inwestycji moim zdaniem można zaliczyć przejęcie na majątek miasta hali STO i jej wyremontowanie i teraz utrzymywanie. Taką inwestycją jest również...
To jeżeli jesteśmy przy tej hali, to mniej więcej taki interes jak z tymi butami ze Związku Radzieckiego, gdzie dostaliśmy milion par butów, ale potem się okazało, że do podzelowania. Też dostaliśmy tą halę, ale do odbudowania, wyremontowania i praktycznie użyczenia STO. No interes, że tak powiem, dla co niektórych życia.
Byłem przeciwny temu od samego początku, temu pomysłowi, jednakże pan burmistrz Douglas w żelazną konsekwencją realizuje swój program wyborczy i ma na to poparcie wśród radnych Rady Miasta Szczecinek,
Co mnie dziwnie nie dziwi.
ponieważ większość radnych to są radni Platformy Obywatelskiej i koalicjanci. Tutaj jeszcze o drugiej inwestycji chciałem wspomnieć, pan mi przerwał. Chodzi tu o regionalne centrum tenisowe. Chodzi o te kryte korty. One i na etapie inwestycyjnym, i teraz na etapie eksploatacyjnym, ponieważ są w akwaturze.
No właśnie, dlaczego w akwaturze? Czy dlatego, że i to sport, a to rekreacja? Przecież mamy w Szczecinku instytucję, która nazywa się OSIR, instytucję, która posiada i spory majątek, i sporą kadrę, a przynajmniej lista płac tam jest dość, dość długa. I dlaczego akurat ona tym się nie zajmuje? Dlaczego sztucznie przypięto to pod basen? Dlaczego te koszty jakoś tak są dziwne, zarówno koszty właśnie wybudowania, jak i koszty eksploatacji?
Znaczy, no, takich przykładów tego typu przyporządkowania danych inwestycji w okresie eksploatacji jest więcej. No, na przykład komunikacja miejska musi zajmować się kursowaniem statków po jeziorze Trzesiecko. No, w zasadzie to komunikacja i to komunikacja.
No tak, no tak. Krzesło i krzesło elektryczne jest też podobne z nazwy, ale spełnia zupełnie inne funkcje. Więc to jest taki swoisty jakiś system, uważam, topienia kosztów w czymś większym. No nie da się oddzielić całkowicie komunikacji wodnej, bo ona wówczas okazałoby się, że jest na tyle deficytowa, że w pierwszym roku albo by upadła, albo ceny biletów byłyby takie, że nie byłoby nikogo stać.
Znaczy, powiedzmy sobie tak, komunikacja miejska w żadnym mieście nie jest przedsięwzięciem opłacalnym i tam wszędzie, gdzie dba się o rozwój komunikacji w sensie nieprzeładowania miasta Po to, żeby powstawały korki, inwestuje się w komunikację. Tutaj trzeba przyznać, że w roku 2011 zakupiono 6 autobusów. Z tego ponad chyba 70% to była dotacja z któregoś funduszu unijnego. Więc nie można ganić za wszystko pana burmistrza i rządzącą opcję.
To bardzo korzystne. No dalecy jesteśmy od tego, absolutnie.
Niektóre przedsięwzięcia są udane i sprawdzają się w eksploatacji. Ja tu wspomniałem akurat o dwóch, które ja uważam od samego początku, że nie były potrzebne. One w sumie kosztowały gdzieś około 10 milionów i o te 10 milionów zadłużenie by było mniejsze.
To jest kwestia komunikacji, to jest kwestia hali tej STO, kwestia tenisowych kortów, ale jest jeszcze inna istotna kwestia, kwestia upadającego w mieście handlu. Każdy, kto choć raz przespaceruje się przez miasto, a Szczecinek w układzie komunikacyjnym, w układzie tym spacerowo-handlowym jest wioską, bo jest od dworca praktycznie do Jubilatki jedna ulica, widzi, że mimo tego, że wszyscy mają przy głównej ulicy sklepy, to coraz więcej sklepów jest albo pustych, albo w przebudowie, albo w przebranżowieniu na placówki bankowe. Pan Krzysztof, sam handlowiec, sam odczuwa.
To jest
Kiedyś dwa sklepy, teraz jeden.
niestety jeden. To jest bardzo smutne, proszę Państwa, że tak się dzieje. Ja nie wiem, czy pan burmistrz nie lubi drobnych handlowców. No, mieliśmy nieraz przykłady takich działań. No, tak jak pan wspomniał, wystarczy przejść się po mieście i wynajmę, sprzedam, wynajmę, pusty. I praktycznie to jest szablon. Bank, skok, apteka, lumpeks, telefony komórkowe. I te firmy tylko prosperują.
Może jesteście niepotrzebni.
Wszyscy inni, pan, może jesteśmy niepotrzebnie.
Może to, co pan sprzedaje, artykuły sanitarne są nikomu niepotrzebne, metalowe.
Ja bym...
Może
Trudno nie mi o tym wyrokować. Ja nie szukałbym tu przyczyn głębszych w kryzysie, bo kryzys jest wszędzie, jednak mamy kontakty z ludźmi w całej Polsce i tak tego nie odczuwają.
są miasta takie jak Świnoujście, gdzie dopiero teraz zgodzono się na supermarkety za miastem.
Są miasta. Właśnie, i właśnie o tym chciałem powiedzieć, że to jest, za burmistrza Golińskiego nie było tego. Nie było marketów w Szczecinku, to wszystko pięknie kwitło. W tej chwili no, obecne władze bardzo, że tak powiem, szafują pozwoleniami na wykup ziemi dla dużych sklepów, marketów. No w tej chwili marketów spożywczych w Szczecinku mamy chyba 14.
No ale panie Krzysztofie, żeby wybudować market, to trzeba do niego mieć też ogromny teren na parking.
Oczywiście, ale o tym później. Chciałbym jeszcze wrócić, jeszcze jedną rzecz chciałbym powiedzieć.
No myślę, że widzów to bardzo interesuje.
Oczywiście, z tym, że tak.
Mamy ogromne nasycenie już w tej chwili galerii i marketów. Galerie mamy trzy praktycznie w skupisku jednym, a jest sprzedany teren pod czwartą szmaragdową, która no, właściciel się chyba zorientował, że nie zrobi tu wielkiego interesu i wstrzymał się z budową, jako że Galeria Gryf też nie ma
Obłożenia.
pełnego obłożenia. Jest to dla miasta, jest to może sprzedaż takiego terenu, jest może krótkotrwałym zyskiem, szybkim, że wpływa duża suma pieniędzy do budżetu miasta, który można przeznaczyć na inne inwestycje, ale długofalowo to jest tragedia. Jedno miejsce pracy w markecie likwiduje około 20 miejsc pracy w lokalnym handlu. I nie można mówić, że ci ludzie dostaną pracę w markecie, bo tam będzie zatrudnionych 10 osób. 10 osób, a straci pracę 100 albo 200. Ale wracając jeszcze do tego, co pan mówił. Jest przepis, który mówi, że na każdy metr powierzchni handlowej w galerii trzeba wybudować ileś metrów powierzchni parkingowej. Tego nikt nie obejdzie, ten przepis obowiązuje w całym kraju i nikogo nie interesuje, czy galeria, właściciel galerii, który kupił teren pod galerię, czy zrobi parking w piwnicy, piętrowy, czy na dachu. Nikogo to nie interesuje. Ma być zrobiony parking. I te trzy galerie, które powstały, ja nie jestem pewny, czy Gryf też przy tym brał udział, ale na pewno Hosso i Aria, te dwie galerie musiały wybudować parkingi. Nie miały terenu. Co robią nasze władze? I one ten teren musiały kupić. Nasze władze, zamiast ten teren im sprzedać, to łaskawie im ten teren przekazały w użyczenie, żeby oni wybudowali tam parkingi. I mamy w tej chwili podwójną stratę. Raz, że nie sprzedaliśmy terenu, za który wzięlibyśmy naprawdę dużo pieniędzy, oni musieli ten teren i tak kupić. Musieli, bo inaczej nie mogliby otworzyć galerii. Raz, że nie sprzedaliśmy. Dwa, efekt długofalowy, nie mamy co roku podatku od nieruchomości, który również by wpływał do kasy miasta. Ja nie wiem, czy miasto jest tak bogate, bo pan burmistrz przedstawiał budowę tego parkingu jako swój niewątpliwy i wspaniały sukces.
Ale czy...
Że to jest wspaniale, że w końcu mieszkańcy będą mieli parking. Proszę państwa, mieszkańcy i tak by ten parking mieli, bo galerie musiały go wybudować. My się czasem zastanawiamy, chociaż na mieście krążą plotki, że najkrótsza droga z galerii Hosso na parking wiedzie przez przejście na pierwszym piętrze tejże galerii. Ile w tym jest prawdy, tego ja już nie będę komentował.
O, to już mieszkańcy sprawdzą, kiedy pójdą na te pierwsze piętro.
Oczywiście na pierwsze piętro.
Panie Romanie, pan był wiceburmistrzem. Stosowaliście inną politykę. Wydawaliście pieniądze nawet być może zaoszczędnie. Staraliście się miasta nie zadłużać zanadto. Nie było funduszy unijnych w takim zakresie jak teraz. Jak to robiliście?
To znaczy, gdy rozpocząłem pracę w ratuszu, to był rok 91, koniec roku 91. Praktycznie trzeba było wówczas przystąpić do modernizacji istniejącej i budowy nowej infrastruktury technicznej miasta, po to, żeby miasto mogło się rozwijać. Ja tu mówię o sieciach wodkan, sieciach ciepłowniczych, a więc całej infrastrukturze technicznej, łącznie z drogami. I przede wszystkim w te zadania inwestowano pieniądze, których w <laughs> rzeczywistości nie widać.
No tego prawie nie widać. Prawie nie widać. Zakopie się i nie widać.
Przypomnę tylko, że w latach 93, 92, 93 modernizowano oczyszczalnię. To była największa inwestycja wówczas, którą robiliśmy, ponieważ zbudowana świeżo co oczyszczalnia nie trzymała norm oczyszczania ścieków. To była inwestycja, na którą zaciągnięto również wtedy kredyt w Banku Ochrony Środowiska. Taką inwestycją, która była widoczna, to była oczywiście inwestycje w obiekty sportowe. A
Czyli można powiedzieć, że teraz widać efekty tego, coście zaczęli, o czym żeście pomyśleli, co było już zaplanowane. Może w kilku punktach. Co tak naprawdę jest efektem działań wcześniejszych, a dzisiaj dopiero widocznych?
więc tu chciałem wspomnieć o budowie zespołu basenów, który został wybudowany w 2002 roku. Teraz minęło dziesięciolecie jego istnienia. Jest w tej chwili modernizowany. Zobaczymy, jakie będą efekty tego. Mówię również o stadionie Daszboru, ponieważ jak sobie przypominacie, albo może sobie nie przypominacie, on wyglądał troszeczkę inaczej niż obecnie.
No zdecydowanie, tak.
Również przypomnę o modernizacji kina Wolność, wówczas Przyjaźń. Stary projektor stoi w poczekalni kina, wiadomo, że już chodzić nie mógł, a więc było do wyboru albo miasto Szczecinek kino ma, albo nie ma. Więc zdecydowaliśmy, że powinno mieć, chociaż obecny burmistrz był temu wówczas przeciwny, bo już wówczas myślał o...
I zapomina pan chyba o jednej najistotniejszej rzeczy, bo chcę za chwilę oddać głos panu Krzysztofowi. To za czasów tej władzy dokonano prawie że błyskawicznej prywatyzacji Handlu w takim zakresie, w jakim on wcześniej był, czy spółdzielczym, czy państwowym. Zrobiono to w ciągu kilku lat, sprzedając najemcom większość lokali. Tym wszystkim, którzy po pierwsze chcieli, po drugie nie mieli zaległości w czynszach.
No to było, to realizowano na początku roku 91, przypomnę, wówczas zastępcą burmistrza był właśnie pan Douglas.
Tak, wówczas myślał o handlu. Ponoć do ratusza udali się kupcy z tak zwanego Manhattanu, którym grozi to, że z początkiem sierpnia,
Nie będą mieli gdzie handlować.
no właśnie.
Stracą środki do życia i miejsce do handlowania. No udali się po pomoc, no niestety usłyszeli, że mogą się wyprowadzić ze Szczecinka.
O,
No tak, <laughs> nasze władze...
ale czy jest jakiś pomysł na to, żeby co zrobić z tymi kupcami?
Myślę, że jest, panie redaktorze.
Jest cała wielka gromada kupców na Manhattanie. Jest cała wielka gromada kupców próbujących handlować na tym obskurnym targowisku miejskim.
W ogóle warunki te urągają wszelkim normom na targowisku miejskim. Nasze władze twierdzą, że nie można wyegzekwować remontu tej powierzchni.
Ale pomysł.
Jest pomysł.
Tak.
Jest pomysł, jest teren wzdłuż ulicy Lipowej. Za non-stopem wzdłuż ulicy Lipowej, idąc aż do rynku. Tam są zakrzaczenia, drzewa, ulica się nazywa notabene Bagienna, może jest tam trochę teren podmokły, ale to nie ma żadnego problemu. To można nasypać, wyrównać, można wybudować kilka pomieszczeń dla tych kupców, żeby oni mogli w końcu handlować.
Wicepremier Pawlak wspominał, że są ogromne dotacje na targowiska w powiatach.
Są dotacje. Tak, na tworzenie targowisko w powiatach, dokładnie. I nikt z tego nie korzysta. Cały czas władze rozkładają ręce i mówią, że nie mogą zmobilizować.
Czyli byłby to jakiś sposób dla pomocy kupcom.
Ja myślę, że bardzo dobry.
W Szczecinie kupcy z Turzyna wybudowali wielki obiekt.
I w końcu... Piękno, dokładnie.
Pomoc miasta można.
Można, tylko trzeba chcieć.
Okazuje się, że trzeba chcieć. I tak oto, proszę Państwa, przeskoczyliśmy przez ekologię, kupców, sport. A na koniec chciałem jeszcze o jednej rzeczy Państwu przypomnieć. 2 lata temu obchodziliśmy 700-lecie miasta. Wówczas to zlecono napisanie, ba, chyba nawet wykonano raz na rynku szczecineckim utwór. Napisał go artysta pan Krzesimir Dębski. Zapłacono za to niemałą kwotę. I teraz mnie ciągle nurtuje, czy żyjemy jako miasto ze sprzedaży płyt z tym utworem, a może mieszkańcy chodzą i nucą go po ulicach, może matki śpiewają go dzieciom na dobranoc. Kto, po co, dlaczego to zlecił? Wydano kolejne pieniądze. Minęły 2 lata i już nikt o tym nie pamięta. Kiedy próbuję o tym rozmawiać, muszę pokazać w internecie coś takiego, ludzie nie pamiętają. Tak to w Szczecinku wydaje się pieniądze na różne dziwne inwestycje, różne dziwne cele. Był to kolejny program Po zielonej stronie mocy. Gośćmi Państwa byli pan Roman Matuszak, radny Rady Miasta, pan Krzysztof Sobczyk, kupiec, działacz Terry.
Prowadzącym był Wiesław Szeląg, tutejszy od urodzenia. Dziękuję i do zobaczenia w kolejnym programie.
Dziękuję.
Dziękuję.